Witamy wiosnę z bottanicum Magnolia. Nazwa magnolia pochodzi od francuskiego botanika Pierre Magnola, twórcy obecnego schematu klasyfikacji botanicznej. Magnolia jest jedną z najstarszych roślin kwitnących na ziemi. Była ona już w czasach dinozaurów. Nie było wtedy jeszcze pszczół poza chrząszczami, które są trzykrotnie starsze od magnolii. Pozyskiwały one bogaty w białko pyłek magnolii, co czynią do dzisiaj. Magnolia ma dużą symbolikę w Japonii oraz Chinach, gdzie często można ją spotkać w malarstwie. Symbolizuje piękno i delikatność. W czasach wiktoriańskich kochankowie wysyłali sobie wiadomości poprzez kwiaty. Magnolie oznaczały szlachetność i godność. Magnolie różnią się między sobą zapachami, a niektóre gatunki nie pachną wcale. Niektóre odmiany pachną kwiatowo-owocowo z cytrusową świeżością, a inne mogą nawet przypominać zapach aldehydowy, tłustą skórę. W perfumiarstwie często jest wykorzystywany olejek eteryczny oraz absolut z białej magnolii, Michel Alba. Do kompozycji perfum stosuje się również Michel wonną, czyli magnolię champaca, potocznie nazywaną drzewem radości. Zapach jej kwiatów jest zaliczany do wielkiej piątki w perfumiarstwie, obok róży, jaśminu, lotosu i drzewa sandałowego. Jeżeli interesuje Cię, jak można zapach magnolii połączyć w kompozycji perfum, zapraszam na grupę Bottanicum Przylądek Naturalnych Zapachów na Facebooku. Dzielę się również tam starodawnymi recepturami. Wpisz w lupce Witamy wiosnę z Bottanicum. Zapraszam! Jeżeli chcesz być na bieżąco i poznawać świat zapachów naturalnych oraz jego język komunikacji, kulturowy i zgłębić pasję tworzenia perfum naturalnych, to polub to wideo. Zasubskrybuj kanał Bottanicum, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowych filmów, naciśnij również dzwoneczek. Ciekawe treści z dziedziny zapachu znajdziesz również na Facebooku oraz Instagramie, do których linki znajdują się poniżej. Do zobaczenia!